Elif tysiąc dziewięćdziesiąty ósmy rok, streszczenie odcinka. Nadchodzi dzień rozprawy Melek. Kerem przyczyni się do tego, że Melek zostanie skazana na piętnaście lat pozbawienia wolności. Co zrobi Haktanir? Zobaczcie, jak będzie wyglądało pożegnanie Melek i jej córki. Już więcej się nie zobaczą. Podczas śniadania Şafak strofuje Emirhana, podkreślając, że chłopiec sprawił mu wielki zawód. Emirhan jest przekonany, że jego ojczym dowiedział się o wykradzionych odpowiedziach. Oddycha z ulgą, gdy okazuje się, że chodziło o mycie zębów przed snem. Ku zadowoleniu domowników Emirhan jest przekonany, że dostanie z testu najwyższą ocenę. Tufan z kolei jest dumny z syna, gdy dowiaduje się o kradzieży klucza odpowiedzi. Elif jest załamana faktem, że nie pojedzie na rozprawę. Nie posiada się z radości, gdy Humeira pozwala jej jechać. Gwiazda i Sysyk są przekonane, że Melek zostanie oczyszczona z zarzutów i odzyska wolność. Również Asli i Birs mają taką nadzieję i postanawiają przygotować dla Melek uroczystą kolację. W sądzie po mowie obrończej, Kerem prosi sędziego o głos. Jego słowa są bardzo obciążające dla Melek. Co powie Kerem? Sprawdź w galerii. Zapada wyrok. Melek zostaje uznana winną zarzucanych jej czynów i skazana na piętnaście lat pozbawienia wolności. Co teraz będzie? Na antenie T V P emitowany jest już ostatni sezon Elif. Melek i Elif uciekły ludziom Terykę i zaczęły nowe życie. Widma przeszłości nie do końca je opuściły.
W ich życiu pojawiła się Asli, która zaczynała jako nauczycielka Elif, a dziś jest asystentką Kerema. W domu Masid zamieszkała jej siostra, Kimet, Ozlem Savas, która ponad trzydzieści lat temu uciekła z ukochanym i nie kontaktowała się z rodziną. Teraz chce się zemścić za to, co wydarzyło się w przeszłości i ukryć przed Masid, kim naprawdę jest jej dawna służąca. Elif, o czym jest serial? Melek pracowała jako służąca i zaszła w ciążę z synem bogatych pracodawców. Nie mówiąc ukochanemu o ciąży, odeszła z pracy. Kinen, przekonany, że kobieta go porzuciła, po pewnym czasie ożenił się i założył rodzinę. Tymczasem Melek urodziła córeczkę. Związała się z brutalnym pijakiem i hazardzistą, który postanowił sprzedać Elif gangsterom, by spłacić długi. Melek musi uciekać wraz z dzieckiem. Jej dawna koleżanka potajemnie zabiera Elif do domu jej biologicznego ojca. Elif odcinek tysiąc dziewięćdziesiątego ósmego roku. W czwartek, dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, o godz. Godzina czternasta w T V P jeden. Sprawdź streszczenie odcinka tysiąc